Żeby nie było zapowietrzeń w żelu, to jest bardzo ważne, żeby pomalować bardzo blisko skórek bazą, dobrze ją wetrzeć w paznokieć, utwardzić sześćdziesiąt sekund, a kiedy nakładacie żel, to już nie malować poza granicą bazy,
Tak na pierwszy rzut oka wyglądało na odwrót, nie? Bo najpierw nakładała pędzelkiem, a pędzelkiem się tak zawsze kojarzy, się żel nakłada, ale nie, to była baza. A teraz jest nakładany z pędzelka tak jakby z bazy, a mówi, że żel, więc takie, taki osoby, które nie mają takiej szerokiej świadomości na temat paznokci, mogą mieć taki mindfuck, nie? Mówi, że bazę, a tu żel, mówi, że żel, a tu baza, i, ale spokojnie, żele też są w buteleczkach do budowania. Wiele baz jest bezkwasowych, można budować troszeczkę, nie? Więc spokojnie, spokojnie. Więc tak, baza, budowa.
bo jeżeli pomalujecie poza granicą bazy, to niestety wtedy na pewno będą zapowietrzenia.
Czy, czy na pewno będą zapowietrzenia, jak położymy żel poza granicę bazy? Ja bym była ostrożna w rzucaniu takich faktów, bo nie jesteśmy pewni, czy na pewno będzie zapowietrzenie, nie? Bo jak dobrze odtłuściliśmy paznokieć, bardzo dobrze yy, odtłuściliśmy, yy, zmatowiliśmy, odtłuściliśmy, zdehydrowaliśmy, daliśmy primer na przykład, to nawet żel się może dobrze trzymać. Naprawdę.
Żel robimy zawsze z delikatnym odstępem od skórek. Teraz sobie skracam paznokcie na koniec, wyrównuję za pomocą pilniczku jeszcze kształt i mamy gotowy efekt.
A to, to bo to było chyba robione... Czemu nie ma pauzy? To chyba było robione po prostu budowa bez piłowania, nie? Tylko sobie jeszcze na końcu podpiłowała yy, i jeszcze od spodu pewnie będzie piłować, nie? Tylko wydaje mi się, że po tym nie trzeba piłować. Jak sobie dobrze rozprowadzisz wszystko, to nie ma tej muldy na czubku, którą ona tutaj ma, taką muldkę, nie? I nie trzeba potem piłować. Ale to zależy, jak kto woli, nie? Se budować paznokcie. Ja przy naturalnej płytce y, jestem bardzo ostrożna z piłowaniem krawędzi wolnego brzegu naturalnej płytki razem z żelem, bo czasem jak sobie to rozszczelnimy, to płytka jest na tyle delikatna, elastyczna, że się to tam wejdzie pomiędzy jedną a drugą warstwę żelu, a płytki paznokciowej czasami wilgoć troszeczkę to się zaczyna rozszczelniać i się robi kapeć, więc nie u każdego to się będzie dobrze sprawdzać.